Wyobraź sobie, że próbujesz przetrwać w najzimniejszym, najbardziej bezlitosnym miejscu na Ziemi, gdzie wiatr tnie jak brzytwa, a temperatury mogą gwałtownie spadać. Żadne uprawy nie rosną, polowanie wymaga ekstremalnej strategii, a każda kaloria jest cenna. Arktyczni myśliwi opanowali starożytne techniki konserwowania żywności, które gwarantują zapasy na miesiące, a nawet lata, bez elektryczności czy jakiejkolwiek nowoczesnej technologii. Zakopywanie żywności w lodzie, liofilizacja, fermentacja i sprytne wykorzystanie tłuszczu to tylko niektóre z sekretów, które utrzymywały te ludy przy życiu przez wieki. Dziś odkryjesz, jak te strategie można zastosować w prawdziwym życiu, aby skutecznie przechowywać żywność, zanim dosięgnie cię niedobór i załamanie. Numer 1. Ekstremalne wyzwanie. Przetrwanie tam, gdzie nic nie rośnie. W sercu Arktyki, gdzie śnieg pokrywa ziemię przez 8 miesięcy w roku, a temperatury mogą spaść znacznie poniżej zero, przetrwanie jest bezlitosne. Tutaj nic nie rośnie, nic nie można zasadzić, a każda nieostrożność może kosztować życie. Eskimoscy myśliwi i alaskańscy survivalowcy wieki temu zdali sobie sprawę, że jedynym sposobem na zagwarantowanie sobie pożywienia podczas surowej zimy jest jego odpowiednie przechowywanie. Ale jak przechowywać mięso i tłuszcz bez lodówek, elektryczności i nowoczesnych opakowań? Odpowiedź leży w starożytnych metodach takich jak kontrolowana fermentacja, liofilizacja, wykorzystanie tłuszczu jako izolatora, a nawet przechowywanie w podziemnych dziurach w śniegu. Techniki te nie tylko zapewniają trwałość żywności przez miesiące lub lata, ale także zapobiegają zanieczyszczeniu i gwarantują niezbędne kalorie, aby stawić czoła brutalnemu arktycznemu zimnu.
Zanim przejdziemy dalej, mamy prezent dla Ciebie, który nas śledzi od jakiegoś czasu. Otrzymaliśmy wiele relacji od osób zmartwionych przyszłością, które nie wiedziały dokładnie, jak przygotować się na scenariusze kryzysowe. W końcu, co byś zrobił, gdyby pojawiła się nowa pandemia, gdyby wystąpiła ogólna awaria prądu na kilka dni lub tygodni z powodu warunków atmosferycznych, poważny kryzys gospodarczy, zamach terrorystyczny, brutalne protesty, a nawet wojna? Czy byłbyś przygotowany, aby dziś chronić swoją rodzinę w odpowiedni sposób? Mając to na uwadze, zebraliśmy najlepsze strategie survivalowe i skompilowaliśmy wszystko w przewodniku, który pomoże Tobie i Twojej rodzinie być przygotowanym na każdą sytuację awaryjną. Jeśli chcesz zapewnić sobie bezpieczeństwo, nauczyć się przechowywać zapasy, chronić się i być gotowym na każdą sytuację, kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu, aby otrzymać swój prezent i spać spokojnie, wiedząc, że jeśli coś się wydarzy, Twoja rodzina będzie bezpieczna.
Przyjrzyjmy się teraz pierwszym metodom, które utrzymują tych łowców przy życiu w najtrudniejszym środowisku na Ziemi. Numer 2. Zakopywanie żywności w lodzie. Naturalna lodówka Arktyki.
W przeciwieństwie do tego, co myśli wiele osób, ekstremalne zimno może być problemem dla konserwacji żywności. Jeśli mięso zamarznie zbyt szybko, kryształki lodu mogą rozbić jego włókna, powodując szybkie gnicie po rozmrożeniu. Aby tego uniknąć, arktyczni myśliwi stosują sprytną metodę podziemnego przechowywania, wykorzystując lód i śnieg jako naturalne bariery termiczne. Proces ten działa w następujący sposób. 1. Po upolowaniu zwierzęcia mięso jest krojone na duże porcje i owijane naturalnym tłuszczem, tworząc warstwę ochronną przed ekstremalnym zimnem. 2. W zamarzniętej ziemi wiecznej zmarzlinie wykopywane są otwory, w których temperatura pozostaje stabilna, zapobiegając całkowitemu zamarznięciu mięsa i zapewniając jego przechowywanie przez wiele miesięcy. Trzeci. Żywność przykrywa się ubitym śniegiem i izoluje skórami zwierząt lub drewnem, chroniąc ją przed drapieżnikami i nagłymi zmianami temperatury. Metoda ta tworzy naturalną lodówkę, w której mięso nie gnije ani nie zamarza, w destrukcyjny sposób zachowując swoją jakość przez długi czas. Współcześni survivalowcy mogą odtworzyć tę technikę, budując podziemne spiżarnie. W zimnych regionach, wykorzystując stabilność termiczną gruntu do przechowywania żywności bez polegania na elektryczności. Numer 3. Liofilizacja. Jak zimno konserwuje mięso bez gnicia. Inną istotną metodą dla arktycznych myśliwych jest liofilizacja, proces, który usuwa wilgoć z mięsa przed jego całkowitym zamrożeniem. Zapobiega to namnażaniu się bakterii i sprawia, że mięso jest odporne na warunki atmosferyczne. W przeciwieństwie do suszenia na słońcu, które jest stosowane w ciepłych regionach, liofilizacja odbywa się powoli, dzięki czemu mięso pozostaje jędrne i pożywne bez utraty swoich właściwości. Jak to działa? Świeże mięso zawieszane jest na drewnianych słupach wystawionych na działanie mroźnego wiatru, ale chronionych przed bezpośrednim działaniem śniegu. Intensywne zimno stopniowo odwadnia mięso, eliminując wewnętrzną wilgoć bez natychmiastowego zamrażania. Po kilku tygodniach mięso staje się niezwykle twarde i suche i może być przechowywane przez miesiące, a nawet lata, bez potrzeby solenia lub wędzenia. Inuitcy myśliwi używają tej techniki do konserwowania mięsa fok wielorybów, łosi i karibu, gwarantując zapasy energii podczas surowej zimy. Obecnie technikę tę można powielać w zimnych regionach, wykorzystując wentylowane zamrażarki do symulacji liofilizacji, tworząc trwałe zapasy mięsa, bez polegania na chemicznych środkach konserwujących. Numer 4. Fermentacja na zimno. Moc peklowanego mięsa i tłuszczu. W środowisku, w którym ciepło nie istnieje, a żywność może zamarznąć do punktu zniszczenia, arktyczni myśliwi opracowali zaskakującą technikę zimną fermentację.
W przeciwieństwie do tradycyjnej fermentacji, która odbywa się w ciepłych temperaturach, arktyczna fermentacja odbywa się w powolny i kontrolowany sposób, konserwując mięso i tłuszcz przez miesiące, bez potrzeby stosowania nowoczesnego chłodzenia. Jednym z najbardziej znanych przykładów tej metody jest igunak eskimoska, technika stosowana do peklowania mięsa fok, wielorybów lub łosi. Proces ten składa się z kilku podstawowych etapów. Świeże mięso jest zakopywane w lodzie lub przechowywane w drewnianych beczkach, aby chronić je przed zwierzętami i nagłymi zmianami temperatury. Drugi fermentacja zachodzi naturalnie, a pożyteczne bakterie rozkładają białka i konserwują żywność bez jej gnicia. 3. Po kilku tygodniach lub miesiącach sfermentowane mięso jest gotowe do spożycia, zachowując wysoką wartość energetyczną i silny, charakterystyczny smak. Igunak nie tylko konserwuje żywność, ale także ułatwia trawienie mięsa, co jest niezbędne dla tych, którzy żyją w regionach, gdzie liczy się każda kaloria, aby utrzymać ciepło ciała. Obecnie technika ta może być stosowana do fermentacji mięsa w kontrolowanych warunkach, gwarantując trwałą alternatywę na okresy niedoboru, bez polegania na elektryczności lub chemicznych środkach konserwujących. Czy wiedziałeś o tej technice? Daj mi znać w komentarzach. Numer 5. Tłuszcz jako izolator, sekret zapobiegania gniciu mięsa. W środowisku, w którym intensywne zimno może zniszczyć tkanki i zamienić każdą żywność w kamień arktyczny. Myśliwi opracowali metodę konserwacji przy użyciu tłuszczu zwierzęcego jako naturalnej bariery przed nadmiernym zamarzaniem i kontaktem z powietrzem. Odbywa się to za pomocą Arctic Pemmican, mieszanki suszonego mięsa, stopionego tłuszczu i w niektórych przypadkach mrożonych owoców. Proces jest prosty, ale bardzo skuteczny. Suszone mięso jest mielone na rodzaj włóknistego proszku. Drugi stopiony tłuszcz jest mieszany z mięsem, aż utworzy jednorodną pastę. Trzeci mieszanina jest formowana w bloki lub przechowywana w szczelnie zamkniętych pojemnikach zapewniających ochronę mięsa przed powietrzem i wilgocią. Dzięki tej metodzie powstaje wysoce energetyczna i praktycznie niezniszczalna żywność, która może przetrwać lata bez zepsucia. Tłuszcz nie tylko chroni mięso przed utlenianiem, ale także dostarcza niezbędnych kalorii do utrzymania temperatury ciała w ekstremalnych warunkach. Obecnie technikę tę można zaadaptować do produkcji wysoce pożywnej żywności survivalowej bez potrzeby chłodzenia, gwarantując trwałe zapasy na każdą sytuację niedoboru. Numer 6. Przechowywanie pod ziemią, ochrona żywności przed ekstremalnym zimnem.
W Arktyce, gdzie ziemia pozostaje zamarznięta prawie przez cały rok, myśliwi musieli opracować sposoby przechowywania żywności bez jej całkowitego zamarznięcia i utraty tekstury i składników odżywczych. W tym celu stworzyli podziemne magazyny struktury wykopane w wiecznej zmarzlinie, które służą jako prawdziwe, naturalne chłodnie. Proces ten wygląda następująco. Jeden łowcy wykopują głębokie dziury w lodzie i wykładają je kamieniami i drewnem, tworząc barierę chroniącą przed nadmierną wilgocią. Dwóch żywność jest układana warstwami, zwykle owinięta skórą lub uszczelniona tłuszczem, aby uniknąć bezpośredniego kontaktu z zimnym powietrzem. 3. Wejście do magazynu jest pokryte ubitym śniegiem i mchem, tworząc naturalną izolację, która zapobiega nagłym wahaniom temperatury. Metoda ta jest bardzo skuteczna, ponieważ utrzymuje żywność w stabilnych temperaturach, wystarczająco niskich, aby zapobiec rozkładowi, ale bez osiągania absolutnego punktu zamarzania, który może zniszczyć strukturę mięsa i zbóż. Wielu współczesnych survivalowców zaadaptowało tę technikę, budując podziemne komory w zimnych regionach lub wykorzystując dobrze izolowane piwnice do przechowywania zapasów bez polegania na elektryczności. Numer 7. Zaplanowane polowanie. Zapasy mięsa przed nadejściem zimy. Żaden arktyczny myśliwy nie wyrusza na poszukiwanie pożywienia, gdy zima już się rozpoczęła. Zasada jest jasna. Zapasy muszą być gotowe, zanim pierwsze śniegi pokryją ziemię. Oznacza to, że polowanie musi być precyzyjne, strategiczne i wydajne, gwarantując zapasy na miesiące ekstremalnych temperatur. Myśliwi stosują kilka podstawowych taktyk. Wybierają odpowiednie zwierzęta, foki, wieloryby i łosie są najbardziej cenione, ponieważ mają wysoki poziom tłuszczu niezbędny do produkcji kalorii i zapewnienia przetrwania. Maksymalne wykorzystanie. Każdej części zwierzęcia nic się nie marnuje. Mięso jest suszone lub fermentowane, tłuszcz jest wykorzystywany jako izolacja termiczna, a kości są używane jako narzędzia i przybory. Bezpieczne przechowywanie. Aby zapobiec kradzieży zapasów mięsa przez drapieżniki, myśliwi przechowują swoją zwierzynę w wysoko położonych miejscach, przykrytą skórami i warstwami śniegu. Strategia ta pozwala społecznościom Eskimosów i myśliwym z Alaski mieć wystarczającą ilość pożywienia na całą zimę, bez konieczności ryzykowania życia podczas wypraw łowieckich, gdy ekstremalne zimno sprawia, że każdy ruch jest niebezpieczny.
Obecnie planowanie to można dostosować do bardziej efektywnego gromadzenia zapasów żywności przed okresami kryzysu lub niedoboru, gwarantując dostawy bez polegania na nowoczesnym systemie dystrybucji. Co sądzisz o tym sposobie zapobiegania niedoborom? Jak myślisz, w jaki sposób można go dostosować do twojej rzeczywistości? Daj mi znać w komentarzach. Numer 8. Konserwowanie ryb na zimno. Technika myśliwych zapobiegająca gniciu. W Arktyce, gdzie rybołówstwo jest niezbędne do przetrwania, przechowywanie ryb bez chłodzenia jest wyzwaniem. Ekstremalne zimno może zamrozić ryby, niszcząc ich strukturę i składniki odżywcze. Aby tego uniknąć, myśliwi opracowali metody, które łączą liofilizację, fermentację i solenie, zapewniając, że ryby pozostaną jadalne przez miesiące, a nawet lata. Liofilizacja jest jednym z najbardziej wydajnych procesów. Po złowieniu ryby są czyszczone, krojone w filety i wieszane na drewnianych tyczkach. Lodowaty wiatr powoli usuwa wilgoć, zapobiegając namnażaniu się bakterii i grzybów. Dzięki tej metodzie ryby nie zamarzają od razu, co pozwala na naturalną konserwację i zachowanie ich wartości odżywczych. Technika ta jest powszechnie stosowana do konserwowania łososia, dorsza i pstrąga, gwarantując niezawodne źródło białka, nawet wtedy, gdy rzeki zamarzają, a połowy stają się niemożliwe. Innym stosowanym podejściem jest fermentacja, która przekształca rybę w bardzo trwałą żywność bogatą w probiotyki. Myśliwi zakopują ryby w otworach w lodzie lub przechowują je w drewnianych beczkach, gdzie naturalne bakterie rozpoczynają proces fermentacji. Po kilku tygodniach sfermentowana ryba nabiera wyrazistego smaku i miękkiej konsystencji, co czyni ją doskonałym zimowym żywieniem. Kolejną ważną strategią jest solenie. Ryby są zanurzane w mocno słonej wodzie i przechowywane przez kilka tygodni, co zapobiega namnażaniu się mikroorganizmów. Proces ten nie tylko konserwuje żywność, ale także poprawia jej smak. Po peklowaniu ryby można powiesić na świeżym powietrzu w celu ostatecznego wysuszenia lub przechowywać w szczelnie zamkniętych beczkach, zapewniając im trwałość przez wiele miesięcy. Techniki te zapewniają myśliwym stały dostęp do niezbędnego źródła białka i składników odżywczych podczas surowej zimy. Obecnie praktyki te można dostosować do przechowywania ryb w wentylowanych zamrażarkach lub przy użyciu nowoczesnych metod fermentacji i suszenia, co pozwala na bezpieczną i skuteczną konserwację bez konieczności stosowania sztucznych konserwantów. Numer 9. Rezerwy tłuszczu, źródło energii na zimno. W Arktyce, gdzie temperatury mogą spadać do ekstremalnych poziomów, utrzymywanie rezerwy kalorii jest równie ważne jak przechowywanie żywności.
Zimno szybko zużywa energię, a tłuszcz staje się jednym z najcenniejszych źródeł pożywienia. Myśliwi wykorzystują tłuszcz fok wielorybów i łosi nie tylko jako pożywienie, ale także jako izolację termiczną i paliwo do lamp. Tłuszcz fok i wielorybów jest niezwykle kaloryczny i może być spożywany bezpośrednio lub używany do gotowania innych potraw. Podczas polowania myśliwi usuwają duże ilości tłuszczu ze zwierząt i przechowują go w drewnianych beczkach lub skórzanych woreczkach. Proces ten zapobiega degradacji tłuszczu przez tlen, zapewniając jego przydatność przez wiele miesięcy. Oprócz funkcji spożywczej, tłuszcz jest również wykorzystywany jako bariera chroniąca przed zimnem. Po nałożeniu na suszone mięso tworzy warstwę ochronną, która zapobiega kontaktowi z powietrzem, zapobiegając utlenianiu i psuciu się. Technika ta jest wykorzystywana w produkcji Arctic Pemmican, wysokoenergetycznej żywności wykonanej z pokruszonego suszonego mięsa zmieszanego z roztopionym tłuszczem. Ta kombinacja tworzy gęstą i pożywną pastę przechowywaną w zwartych blokach, które mogą przetrwać lata bez zepsucia. Łój z łosia i innych zwierząt lądowych również odgrywa istotną rolę w diecie myśliwego. Jest topiony i przechowywany w szczelnie zamkniętych pojemnikach i używany do gotowania lub jako źródło ciepła w małych lampach olejowych. Ponadto łój może być mieszany z mrożonymi jagodami i spożywany jako skoncentrowane źródło energii, niezbędne do utrzymania ciepłoty ciała w ekstremalnych warunkach. Tłuszcz jest wykorzystywany nie tylko jako pożywienie. Myśliwi używają go do impregnacji odzieży i sprzętu, zapewniając im ochronę przed wilgocią i mroźnym wiatrem. Skóry pokryte tłuszczem stają się bardziej odporne i pomagają utrzymać ciepło ciała, co jest kluczową strategią dla tych, którzy muszą stawić czoła długim okresom na świeżym powietrzu. Właściwe przechowywanie tłuszczu jest niezbędne, aby uniknąć jełczenia. Myśliwi przechowują swoje zapasy w chłodnych, suchych miejscach, chroniąc je przed bezpośrednim działaniem słońca i tlenu. Dzięki temu tłuszcz pozostaje stabilny i gotowy do użycia przez długi czas, co czyni go nieocenionym zasobem do przetrwania w Arktyce. W dzisiejszych czasach technika ta może być stosowana do produkcji wysoce pożywnej żywności awaryjnej. Wielu survivalowców przechowuje tłuszcz zwierzęcy w hermetycznych pojemnikach, zapewniając sobie niezawodne źródło energii na czas niedoboru lub braku elektryczności. Numer 10. Ochrona przed drapieżnikami.
Jak zapewnić bezpieczeństwo zapasów? W Arktyce myśliwi stają przed dodatkowym wyzwaniem podczas przechowywania żywności, zagrożeniem ze strony drapieżników. Niedźwiedzie polarne i wilki przyciąga zapach mięsa i tłuszczu, co sprawia, że niezbędne jest stworzenie skutecznych metod ochrony zapasów żywności. Bez tych środków ostrożności pojedynczy atak drapieżnika może zniszczyć tygodnie lub miesiące zapasów. Jedną z najpopularniejszych strategii jest budowa podwyższonych magazynów zwanych skrytkami myśliwskimi. Konstrukcje te są wykonane z drewna lub fiszbinu i wznoszone na platformach nad ziemią, co utrudnia drapieżnikom dostęp do nich. Myśliwi przechowują w tych miejscach suszone mięso i tłuszcz, upewniając się, że są one poza zasięgiem głodnych zwierząt. Inną skuteczną techniką jest wykorzystanie śniegu jako kamuflażu. Po przechowywaniu żywności w podziemnych dziurach lub zamkniętych beczkach myśliwi pokrywają te miejsca grubą warstwą ubitego śniegu. Nie tylko maskuje to obecność żywności, ale także pomaga utrzymać stabilną temperaturę, chroniąc przed wahaniami termicznymi, które mogłyby zagrozić jakości żywności. Istotną strategią jest również wykorzystanie naturalnych barier. Myśliwi wybierają miejsca chronione przez formacje skalne lub wykorzystują pnie i gałęzie do tworzenia przeszkód, które utrudniają drapieżnikom podejście. Ponadto psy zaprzęgowe są często trzymane w pobliżu magazynów, aby ostrzegać o obecności niebezpiecznych zwierząt, działając jako dodatkowa obrona przed nocnymi najeźdźcami. Obecnie technika ta może być stosowana do przechowywania żywności na obszarach wiejskich lub w odizolowanych posiadłościach. Budowanie podwyższonych magazynów lub używanie szczelnych pojemników może zapewnić, że zapasy są chronione przed gryzoniami i innymi zwierzętami, zwiększając ich trwałość i bezpieczeństwo. Arktyczni myśliwi żyją w jednym z najtrudniejszych środowisk na naszej planecie, ale nie polegają na supermarketach ani elektryczności, aby przetrwać. Opanowali techniki fermentacji, liofilizacji i podziemnego przechowywania, gwarantując żywność na miesiące bez jej zepsucia lub utraty wartości odżywczych. Wyobraź sobie, że jutro system się załamie, a żywność zacznie znikać. Czy wiedziałbyś, jak przechowywać żywność bez nowoczesnej technologii? Zostaw swój komentarz poniżej i podziel się swoją opinią, jeśli ta treść Ci pomogła. Polub wideo, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby dowiedzieć się więcej o przetrwaniu i przygotowaniach. Do zobaczenia w następnym filmie.